Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ważnym tematem, a może trochę skryję się trochę głębiej w lesie, bo tutaj strasznie wieje jednak, mimo wszystko, czekajcie. No, teraz chyba będzie lepiej. Słuchajcie, niebezpieczny jest zarówno nadmiar wody, jak i niedobór wody. Próbowałam znaleźć coś w internecie, natomiast internet to jest taka przestrzeń, gdzie każdy może sobie napisać wszystko i o wszystkim, nie mając o tym zielonego pojęcia. I większość z tych artykułów, które czytałam na temat nadmiaru spożycia wody, jest po prostu pozbawionych jakiegokolwiek sensu. Ci ludzie nie mają zielonego pojęcia, nawet wydawać by się mogło na takich quasi, na takich quasi, e, medycznych portalach, co oni tam wypisują. Y, ta ilość wody w organizmie jest ściśle związana z naszymi elektrolitami, czyli z chlorkami, z sodem i z potasem. To jest prawda. Ale nikt nie wytłumaczy tego, dlaczego tak się dzieje. No i tam piszą, że jak za dużo pijemy wody, to nerki nie dają rady, w związku z tym pęcznieją komórki od nadmiaru wody. Nerki filtrują wodę, która tam jest, czyli my, jeżeli nerki nie dają rady, to naj, najwyżej mogą nam zaszkodzić, czy może nam zaszkodzić nadmiar toksyn, ale na pewno nie ma to takiego ścisłego związku z elektrolitami, że jeżeli pijemy dużo wody, to się wtedy nam zbiera sód, zbiera, zbiera, bo dostarczamy za dużo sodu i od tego zbyt dużej ilości sodu yy, pęcznieją nam komórki. Nie, pęcznieją nam komórki od za małej ilości sodu i zaraz Wam to wszystko wytłumaczę.
Z tym nadmiarem sodu, bo on to głównie gdzieś tam jest odpowiedzialny za właśnie też procesy związane z wodą, a zaraz powiem też dlaczego, wiążą się dwa pojęcia. Wiąże się pojęcia, pojęcie hipernatremii i hiponatremii. I teraz też piszą, że hiponatremia to jest nadmiar, a hiper niedobór sodu i odwrotnie, bo nawet nie wiedzą, co to jest hiper i hipo. I zacznijmy może od hipernatremii. Hipernatremia związana jest z nadmierną ilością sodu w organizmie. I ona stosunkowo rzadko pojawia się wtedy, kiedy my mamy, mm, za dużo sodu spożywamy, tak? Ona najczęściej ma związek z utratą wody. Z utratą wody. Y,
I wtedy, y, y, wtedy następuje jakby wzrost, y, wzrost sodu w naszym, w naszym organizmie. I co się dzieje? Dzieje się to, że w celu wyrównania ciśnienia osmotycznego między wnętrzem komórki a tym płynem zewnątrzkomórkowym, czyli osocze, wydostaje się woda z komórki do osocza, tak, z komórki do osocza i w związku z tym następuje odwodnienie komórek. Odwodnienie, które jest bardzo, bardzo niebezpieczne dla naszego organizmu. Ta hipernatremia, jak już mówiłam, spowodowana jest albo zbyt dużym ubytkiem wody podczas lata czy ćwiczeń fizycznych, albo też zbyt małą podażą wody, czyli jeżeli zbyt mało pijemy. I z czym ona się wiąże? Ona się wiąże z bólami głowy, z drażliwością jakąś, z naszym złym ogólnie samopoczuciem, z bardzo wieloma dolegliwościami związanymi z naszym organizmem. Natomiast hiponatremia to jest zbyt mała ilość sodu w naszym organizmie. Zbyt mała ilość. I co się wtedy dzieje? Dzieje się wtedy to, że nasz organizm, jeżeli jest, właśnie magazynuje, wtedy magazynuje sód, bo on nie magazynuje pierwiastków, kiedy jest ich za dużo, bo one zostają, sód na przykład zostaje wy-, wydalany z moczem, ale wtedy on ma sygnał, aha, mam za mało pierwiastka, to muszę go zmagazynować. I wtedy co się dzieje? I wtedy na zasadzie też ciśnienia osmotycznego ta woda z przestrzeni zewnątrzkomórkowych czy międzykomórkowych z osocza dostaje się do komórki. Dostaje się do komórki, komórka zwiększa swoją objętość, komórka puchnie i to może być niebezpieczne, ym, y, głównie dla komórek naszego mózgu, tak? Bo wtedy mo- mogą nastąpić jakieś obrzęki i obrzmienia w okolicach naszego mózgu i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Mówi się, że występuje hiponatremia z rozcieńczenia. Tak, jest taki rodzaj hiponatremii, ale ona stosunkowo rzadko występuje. To nie jest to, że my pijemy i rozcieńczamy, więc dlatego mamy problemy z elektrolitami. Jest też hiponatremia, może występować y, wtedy, kiedy i, idzie jakby w parze z y, nadmierną ilością glukozy w tych przestrzeniach międzykomórkowych. To jest znowu osobny rozdział, ale to są bardzo y, może rzadko, czy o wiele rzadziej występujące przypadki niż ta hiponatremia związana z obniżaniem poziomu sodu w organizmie i w związku z tym zmagazynowaniem go przez organizm. I teraz uważajcie, dlaczego następuje obniżenie poziomu sodu w organizmie wtedy, kiedy my pijemy wodę? Mówiłam już, że ta z rozcieńczenia W o szczególnych warunkach występuje, ale bardzo rzadko. Przede wszystkim jest tak, że woda, aby mogła wchłonąć się z naszego jelita grubego, tak, bo woda wchłania się do, do osocza z jelita grubego. Wszystkie składniki odżywcze, cukry, węglowodany, węglowodany, białka, tłuszcze wchłaniają się w jelicie cienkim, a woda wchłania się w jelicie grubym. I żeby to się mogło stać na zasadzie osmozy, czyli przenikania, woda musi mieć odczyn kwaśny. Kwaśny. My bardzo dużo pijemy wody takiej, która ma odczyn obojętny albo blisko tego obojętnego. Wówczas co się dzieje? Wówczas organizm nasz musi tę wodę zakwasić. I co się dzieje? Zużywa do, do tego po prostu nasze elektrolity. Jeżeli my nie uzupełniamy elektrolitów, dużo pijemy, organizm zakwasza wodę, która krąży w naszym organizmie, one przefiltrowane przez nerki elektrolity wydostają się potem na zewnątrz, tak? No to następuje niedobór elektrolitów, w tym niedobór sodu w organizmie i następuje ta hiponatremia, która skutkuje niebezpiecznymi między innymi obrzękami komórek w naszym organizmie. Na tym to polega. Na tym po prostu. I nikt o tym nie powie prosto i nikt o tym nie powie w sposób taki jasny. Ja to kiedyś, kiedyś czytałam w takim magazynie mm, dotyczącym zdrowia, już nie pamiętam jakimś, bo dawno temu. Ale teraz otworzyłam sobie internet, chciałam poszukać, przypomnieć sobie, jak to dokładnie jest. Nie mogłam znaleźć, a od nadmiaru głupot rozbolała mnie głowa, wcale nie od y, hiponatremii. Więc tak to po prostu jest. Więc jeżeli pijemy wodę, pijmy taką lekko zmineralizowaną, żeby ona już miała te elektrolity w sobie, tak? Minerały wszelkie, albo zakwaszajmy ją. I dlatego tak ważne jest picie wody z octem na przykład, o czym ja Wam mówiłam niejednokrotnie. Jeżeli już nie mamy octu, to chociaż tę cytrynę sobie dodajmy. Cytryna to jest w ogóle taki ciekawy składnik, który sama ma odczyn kwaśny, czyli zakwasza, natomiast organizmu nas, nam nie zakwasza, bo w procesach metabolicznych jest y, alkalizująca, czyli, czyli jest po prostu zasadowa. Taka, taka ciekawostka. Natomiast właśnie starajmy się nie pić tej wody, która jest obojętna, tak? Która jest obojętna, bardzo czysta albo ma P H takie zbliżone do, do neutralnego. No i taka jest właśnie prawda o piciu wody i o nadmiarze wody. Te procesy są oczywiście o wiele bardziej skomplikowane. Ja starałam się w taki najprostszy, najprostszy sposób Wam to wytłumaczyć, bo o tym można by napisać księgę albo i dwie. Tam jeszcze jest kwestia wazopresyny, czyli tego hormonu antydiuretycznego, która też wpływa na wydalanie przez nerki wody, oszczędzanie tej wody bądź nie, więc to jest wszystko połączone ze sobą i bardziej skomplikowane niż nam się wydaje, ale w takiej najprostszej, bazowej postaci tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że to wszystko jest dla Was jasne i że film się Wam podobał. Ja nie wiem, ten dolar nie ma dzisiaj coś ochoty na spacer. Normalnie to biega, a ja nagrywam tutaj dla Was, a on sobie po prostu leży. Dolarku, czy ty jesteś chory? Nie jesteś? Dolarku? Czy ty jesteś chory? Nie, bo ty masz tam jakiś kijek. Muszę zobaczyć, co się dzieje z moim pieskiem. Yy, czy z nim jest wszystko w porządku. A z Wami się żegnam i życzę Wam dużo zdrowia i do następnego razu. Pa, pa!